Budowanie odporności finansowej w niepewnych czasach. W obliczu nieprzewidywalnych wydarzeń, takich jak kryzysy gospodarcze, pandemie czy zmiany na rynkach finansowych, budowanie odporności finansowej staje się kluczowym elementem zarządzania finansami osobistymi. Odporność finansowa pozwala nie tylko przetrwać trudne okresy, ale także lepiej przygotować się na przyszłe wyzwania. W artykule omówimy strategię zwiększania odporności finansowej, zarządzanie ryzykiem i niepewnością w finansach osobistych oraz rolę oszczędności i inwestycji w budowaniu stabilności finansowej. Strategie zwiększania odporności finansowej. Zwiększanie odporności finansowej wymaga strategicznego podejścia do zarządzania finansami osobistymi. Jedną z najważniejszych strategii jest tworzenie funduszu awaryjnego. Fundusz awaryjny to rezerwa finansowa, która pozwala na pokrycie nieprzewidzianych wydatków, takich jak nagła utrata pracy, koszty leczenia czy naprawy samochodu. Zaleca się, aby fundusz awaryjny wynosił co najmniej trzykrotność miesięcznych wydatków. Dywersyfikacja źródeł dochodu to kolejna skuteczna strategia. Polega ona na posiadaniu kilku różnych źródeł przychodów, co zmniejsza ryzyko utraty wszystkich dochodów w przypadku problemów w jednej branży. Może to obejmować dodatkowe zatrudnienie, freelancing, wynajem nieruchomości czy inwestycje w akcje i obligacje. Kolejnym krokiem jest kontrola wydatków. Regularne monitorowanie budżetu domowego, eliminowanie zbędnych wydatków i planowanie wydatków na przyszłość pozwala na lepsze zarządzanie finansami. Stosowanie aplikacji do zarządzania budżetem, takich jak Mint czy YNAB, może pomóc w utrzymaniu kontroli nad finansami i zwiększeniu oszczędności. Zarządzanie ryzykiem i niepewnością w finansach osobistych. Zarządzanie ryzykiem i niepewnością to kluczowy element budowania odporności finansowej. Pierwszym krokiem jest identyfikacja potencjalnych zagrożeń i analiza ich wpływu na finanse osobiste. Należy wziąć pod uwagę takie czynniki, jak utrata pracy, zmiany w gospodarce, zdrowie i sytuacje kryzysowe. Ubezpieczenia to skuteczny sposób na zarządzanie ryzykiem. Polisy ubezpieczeniowe na życie, zdrowie, nieruchomości i samochód mogą zabezpieczyć przed niespodziewanymi kosztami i zminimalizować finansowe skutki nieprzewidzianych wydarzeń. Ważne jest, aby regularnie przeglądać swoje ubezpieczenia i dostosowywać je do zmieniających się potrzeb. Inwestowanie w edukację finansową to kolejny sposób na zwiększenie odporności finansowej. Zrozumienie podstaw zarządzania finansami, inwestycji i planowania budżetu pozwala na podejmowanie świadomych decyzji finansowych. Kursy online, książki i doradztwo finansowe mogą pomóc w zdobyciu niezbędnej wiedzy i umiejętności.
Rola oszczędności i inwestycji w budowaniu stabilności finansowej. Oszczędności i inwestycje odgrywają kluczową rolę w budowaniu stabilności finansowej. Regularne odkładanie części dochodów pozwala na zgromadzenie kapitału, który może być wykorzystany w sytuacjach kryzysowych lub na realizację długoterminowych celów finansowych, takich jak zakup mieszkania, edukacja dzieci czy emerytura. Inwestowanie pozwala na pomnażanie zgromadzonego kapitału i ochronę przed inflacją. Wybór odpowiednich instrumentów inwestycyjnych, takich jak akcje, obligacje, fundusze inwestycyjne czy nieruchomości, zależy od indywidualnych celów, horyzontu czasowego i tolerancji na ryzyko. Ważne jest, aby dywersyfikować swoje inwestycje, co zmniejsza ryzyko i zwiększa potencjalne zyski. Systematyczne inwestowanie, np. poprzez regularne wpłaty na konto oszczędnościowe czy plan inwestycyjny, pozwala na wykorzystanie efektu procentu składanego. Długoterminowe inwestycje mogą przynieść znaczne zyski i zapewnić stabilność finansową na przyszłość. Wpływ kryzysów na zachowania finansowe. Kryzysy gospodarcze, takie jak recesje, pandemie czy kryzysy finansowe, mają znaczący wpływ na zachowania finansowe ludzi. W obliczu niepewności finansowej wiele osób zmienia swoje nawyki wydatkowe i oszczędnościowe, starając się zabezpieczyć przed przyszłymi problemami. Wzrost oszczędności to jedno z najczęstszych zachowań podczas kryzysów. Ludzie zaczynają odkładać więcej pieniędzy na fundusz awaryjny, rezygnując z niektórych wydatków. Wzrost oszczędności może jednak prowadzić do spadku konsumpcji, co z kolei negatywnie wpływa na gospodarkę. Zmiana strategii inwestycyjnych to kolejne zjawisko obserwowane w czasie kryzysów. Inwestorzy często wybierają bardziej konserwatywne podejście, preferując bezpieczniejsze aktywa, takie jak obligacje czy złoto, zamiast bardziej ryzykownych akcji. Taka zmiana może wpływać na stabilność rynków finansowych i gospodarki. Przygotowanie na przyszłe zawirowania finansowe. Przygotowanie na przyszłe niepewności finansowe wymaga proaktywnego podejścia do zarządzania finansami osobistymi. Kluczowym elementem jest planowanie finansowe, które obejmuje określenie celów finansowych, tworzenie budżetu, oszczędzanie i inwestowanie. Regularne przeglądanie i aktualizowanie planu finansowego pozwala na lepsze przygotowanie na zmieniające się warunki. Budowanie odporności finansowej to proces ciągły, który wymaga zaangażowania i dyscypliny. Ważne jest, aby stale monitorować swoje finanse, kontrolować wydatki i dostosowywać swoje strategie oszczędnościowe i inwestycyjne do aktualnych warunków. Korzystanie z narzędzi do zarządzania finansami, takich jak aplikacje budżetowe, może pomóc w utrzymaniu kontroli nad finansami. Ostatecznie, edukacja finansowa i świadomość ryzyka to kluczowe elementy przygotowania na przyszłe niepewności. Inwestowanie w swoją wiedzę finansową, korzystanie z porad ekspertów i świadome podejmowanie decyzji finansowych pozwala na lepsze zarządzanie finansami osobistymi i budowanie długoterminowej stabilności.
Podsumowując, budowanie odporności finansowej w niepewnych czasach wymaga strategicznego podejścia, zarządzania ryzykiem, oszczędzania i inwestowania. Przygotowanie na przyszłe niepewności finansowe pozwala na lepsze radzenie sobie z kryzysami i zapewnia stabilność finansową na długie lata.